Nazywam się Paweł Jedynak i dzisiaj będziemy rozmawiać o fotosyntezie, bo w końcu to chyba taki proces, który najbardziej się z roślinami kojarzy. Jakbyśmy zapominali, że one robią jeszcze mnóstwo innych rzeczy, bo przecież oddychają, rozmnażają się, walczą, chorują, zdrowieją. Mnóstwo rzeczy, o których możemy porozmawiać. Ale chyba nie ma nic bardziej charakterystycznego dla roślin niż fotosynteza. Tak by się przynajmniej wydawało, a jednak nie jest to prawdą, ponieważ fotosyntezę prowadzi oprócz roślin bardzo wiele innych organizmów. Oczywiście na pierwszy rzut pewnie przychodzą Wam na myśl sinice. Bakterie zatem, ale nie tylko te bakterie prowadzą fotosyntezę i nie każda fotosynteza kończy się produkcją tlenu. Istnieje mnóstwo innych gatunków bakterii, które również fotosyntezę prowadzą i wcale nie prowadzi to do produkcji tlenu. I tu znowu zaczyna się charakterystyczne dla naukowców segregowanie świata, takie katalogowanie tego, co możemy zobaczyć. Oczywiście mówiliśmy, że to bardzo typowe podejście, kiedy mówiliśmy o powstawaniu zielników, natomiast można też katalogować różnego rodzaju białka i procesy biochemiczne. I katalogując organizmy, które takie fotosyntezy różnego typu mogą prowadzić, zauważono, że tak naprawdę można zobaczyć, że są dwa najważniejsze systemy fotosyntezy, zwane fotosystemami. Fotosystem pierwszy i fotosystem drugi i wiele organizmów innych niż rośliny, innych niż sinice zwykle ma jeden z tych fotosystemów. Tylko rośliny i sinice posiadają naraz obydwa i naraz mogą wykorzystywać je i wytwarzać przy okazji tlen. Co więc wytwarzają i co wykorzystują te bakterie? Te bakterie zamiast wody wykorzystują inne związki, na przykład siarkowodór. Zauważmy, że to związek dość podobny w swojej budowie do wody i zachowujący się dość podobnie też może ulegać utlenieniu, lecz zamiast wydzielenia się tlenu możemy zobaczyć, że w takich organizmach może wydzielać się siarka. I to jest ta reakcja, którą wykorzystują te organizmy. Jeszcze lepiej nam to wychodzi, jeżeli sobie ustalimy pokrewieństwo między tymi organizmami na poziomie genetycznym. Wtedy okaże się, ze zdumieniem możemy odkryć, że te fotosystemy są do siebie bardzo zbliżone budową, bardzo zbliżone także sekwencjami kodujących ich genów. Więc możemy na tej podstawie wysnuć hipotezę, że również te organizmy są ze sobą spokrewnione, a te podobieństwa w genach świadczą o tym, że w zasadzie takie fotosystemy pojawiły się raz. I to, że mamy jeden albo drugi typ fotosystemu, w zasadzie jest kwestią duplikacji jakiegoś pierwotnego takiego systemu. A czym on by mógł być? I tutaj znowu w poszukiwaniu źródeł fotosyntezy naukowcy skierują się ku bakteriom, które po prostu prowadzą oddychanie. Takie kluczowe elementy fotosyntezy bardzo przypominają sposób, w jaki mogą oddychać również bakterie i wytwarzać energię. Więc z takiego procesu gdzieś po drodze pewnych przemian mógł powstać pierwszy fotosystem zasilany światłem, następnie uległ on duplikacji i no i właśnie zobaczmy, co dalej może się dziać z takiego fotosystemu, bo o ile dziś organizmy zawierają albo jeden typ fotosystemu, albo drugi, no to właśnie uważa się, że no tak, ale rośliny i sinice zawierają dwa takie fotosystemy naraz. I tu zagadka, czy w takim razie doszło do czegoś takiego, że jakieś dwa organizmy z tymi fotosystemami zlały się w jeden i tak powstała pierwsza sinica, czy też może taki pierwszy organizm z dwoma fotosystemami powstał najpierw i dopiero gdzieś w toku swojego rozwoju jeden z tych fotosystemów po prostu utracił. Do dziś jest to nierozwiązaną zagadką, natomiast dane genetyczne coraz bardziej przemawiają na korzyść właśnie tej drugiej hipotezy, że jednak te dwa fotosystemy, jak te dwa owoce, są zbyt do siebie podobne, żeby można było mówić o tym, żeby one zlały się z jakichś dwóch innych organizmów. Spodziewalibyśmy się wtedy większej liczby różnic niż te, które obserwujemy. Więc wydaje się dzisiaj, że jednak najpierw uległy one duplikacji, uległy pewnej specjalizacji, a w niektórych organizmach zostały utracone. Jak było? Tak naprawdę nie wiadomo. Ale są, obserwujemy je. Bardzo łatwo też możemy zobaczyć, w jakich organizmach one występują. Bardzo łatwo możemy sobie to zapamiętać. Fotosystem drugi zobaczymy na przykład w organizmach, w bakteriach zielonych bezsiarkowych. Fotosystem pierwszy zobaczymy w bakteriach zielonych siarkowych. Fotosystem drugi jeszcze możemy zaobserwować w przypadku bakterii purpurowych.
I jak już dochodzimy jednak do tego etapu, gdzie mamy już jakieś organizmy prokariotyczne, które jednak te dwa fotosystemy wykształciły, mają je w jakiejś formie, no to co dalej? Bo jednak od sinic do roślin jednak spory jest przeskok. I tu na pomoc w 1967 roku przyszła Lynn Margulis, kobieta, która wprowadziła bardzo przełomową i radykalną jak na te czasy hipotezę, że prostym wyjaśnieniem, skąd przodkowie roślin uzyskali fotosystemy, jest po prostu uznanie, że nabyły je od sinic na drodze endosymbiozy, czyli po prostu wchłonęły, jakieś jedne komórki wchłonęły inną komórkę i ta komórka zaczęła w nich pełnić jakąś rolę symbionta. Naprowadziło ją na to, że zaledwie w 1959 roku mniej więcej odkryto, że organelle komórkowe, w szczególności chloroplasty, mają własne DNA, że są mutacje, które dziedziczą się w bardzo nietypowy sposób. Nie dziedziczą się w sposób mendlowski, ale właśnie taki, który da się wytłumaczyć przekazywaniem po linii matczynej tych właśnie chloroplastów albo mitochondriów, w których nieco później również odkryto występowanie DNA i całego zestawu osobnych genów. Więc do tego jeszcze dochodzi kilka innych fenomenów, które też świadczyły o tym, że istnieją jakieś inne sposoby przekazywania informacji genetycznej, genów, jakichś cech fenotypowych. Na początku bardzo się ta hipoteza nie podobała. Natomiast nawet ona sama miała ogromne problemy z opublikowaniem tych informacji. Musiała się kilkanaście razy starać, żeby opublikować artykuł. W końcu jej się to udało. Oczywiście spotkało się to z ostrą krytyką, ale w nauce krytyka jest motorem postępu. W zasadzie każda, zwłaszcza kontrowersyjna hipoteza naukowa jest tym, co natychmiast powinno być atakowane, ponieważ przetrwają wyłącznie najlepsze, najsilniejsze hipotezy, takie, w których mimo prób znalezienia błędów, one trwają. Tych błędów nie udaje się znaleźć, wykazać takich, które byłyby kluczowe dla obalenia danej hipotezy. No i jej hipotezy, wbrew pozorom, mimo kontrowersji, mimo sprzeciwu konsensusu naukowego, początkowego, nie udawało się w żaden sposób obalić. Co więcej, jej hipoteza właśnie wiele rzeczy znakomicie tłumaczyła. Tym bardziej, że Z czasem gromadzono coraz więcej dowodów na to, że jednak jedna komórka może wniknąć w drugą komórkę i my to doskonale powinniśmy znać ze szkoły. Jeśli sobie przypomnimy, jak przebiega malaria, jak przebiega zakażenie zarodźcem malarii, to tam pojawia się taki etap, gdzie ten pierwotniak wnika nam do krwinek i w nich się namnaża. A zatem mamy znakomity przykład komórki, która zostaje zainfekowana inną komórką. Komórka jest w stanie wniknąć do innej komórki, żyć w niej i w niej się rozmnażać. Co więcej, nie jest to odosobniony przypadek, bo chlamydie podobnie się zachowują. Podobnie się zachowuje nawet salmonella. Odkleszczowe zapalenia mózgu mają w swoim szerokim repertuarze wywołujących je bakterii, także takie, które żyją wewnątrz innych komórek, wewnątrz komórek żywiciela. Nawet najsłynniejsza odkleszczowa choroba, czyli borelioza, może tak przebiegać, że część z bakterii jest w stanie zainfekować komórki swojego gospodarza, ukryć się w nich, tam się w nich trochę namnażać. Taki wariant takiego ataku jest znacznie rzadszy, mniej typowy, ale jest zarazem trudniejszy do wyleczenia, bo tam, jeżeli one są tak skryte przed układem odpornościowym, chronione, zabezpieczone przed zalewającymi je falami antybiotyków, to one mogą po pewnym czasie wydostać się z tej kryjówki i na nowo rozpocząć zakażenie. Więc ono ma tendencję do takich nawrotów, więc jest dużo, dużo trudniejsze na przykład do wyleczenia właśnie z tego powodu. Ale nie jest to sytuacja dla tych bakterii typowa, ale pokazuje, że to jest możliwe w ramach poszczególnych odmian danych mikroorganizmów danego gatunku. Chlamydie też uważa się, że prawdopodobnie są właśnie z sinicami nieco spokrewnione, więc też mamy taką możliwość przenoszenia się mikroorganizmów, a infekowania jednych komórek innymi. Ale czy to może prowadzić do symbiozy? I tu znowu musimy odnieść się do tego, co widzimy w naturze. A w naturze widzimy, że tak, że jest to możliwe. I takim znakomitym przykładem, gdzie możemy sobie taką symbiozę zaobserwować, jest pewien mały orzęsek Paramecium bursaria. Może być organizmem absolutnie zwyczajnym, heterotroficznym, żywiącym się tak jak wszystkie inne pantofilki, napotkanymi mniejszymi od siebie organizmami. Żeruje między innymi na glonach, pożera je. Ale niektóre z glonów potrafią przetrwać w jego komórce. Nie do końca wyjaśniono, jak się to dzieje, ale jak taka symbioza się zawiązuje. Przede wszystkim atak takiego Pantofelka polega na tym, że jeżeli napotka on jakąś smakowitą komórkę glonu, no to oblewa ją, tworzy wokół niej pęcherzyk, który zostaje wewnątrz jego komórki zamknięty. No, w normalnych warunkach taki smakowity kąsek musi być rozłożony, więc taka komórka zostaje zatopiona w enzymach, które ją rozkładają, które ją trawią. Natomiast niektóre glony, i to nawet nie chodzi o konkretne gatunki, ale wręcz o odmiany glonów, potrafią zapobiec temu drugiemu zjawisku. O ile zostają otoczone taką błoną, takim pęcherzykiem, to nie ma tego momentu, kiedy one łączą się z pęcherzykami zawierającymi enzymy trawienne. Co więcej, kluczowe jest tutaj odpowiednie zlokalizowanie takiego pęcherzyka z glonem w odpowiednim miejscu komórki, pod błoną komórkową, tam gdzie fotosynteza może się odbywać, więc te dwa elementy są tutaj kluczowe. W przypadku, jeśli chodzi o to, żeby nie doszło do strawienia tej komórki, najprawdopodobniej przez przypadek część z tych odmian, tych chlorelli, na swojej komórce ma kod, który informuje, nie, to nie jest do strawienia, nie, to jest coś, co ma mieć inne przeznaczenie. Większość tego, co dzieje się w naszych komórkach, zwłaszcza zresztą w komórkach zwierzęcych, polega na tym, że komórki komunikują się za pomocą dotyku, za pomocą tego, że pewne cząsteczki dotykają się wzajemnie i to albo je uruchamia, albo je nie uruchamia. Tak komunikują się na przykład komórki, które tworzą nasze ciało, używają do tego specjalnych białek. Rośliny częściej wykorzystują w tym celu cukry, natomiast cukry też są swego rodzaju kodem, który wykorzystujemy również i my. No wystarczy pomyśleć o grupach krwi. Jeśli sobie pomyślimy o grupach krwi, to od razu możemy się zastanowić, ale co to tak naprawdę jest ta grupa krwi? No cóż, grupy krwi to nic innego jak sterczące z powierzchni komórek zakodowane wiadomości. Ale te wiadomości są zbudowane z reszt cukrów. Cukrów jednego rodzaju, drugiego rodzaju i trzeciego rodzaju na przykład. I teraz każdy z tych układów niesie w sobie jakąś informację. Nawet grupy krwi są swego rodzaju zakodowaną informacją. Grupa krwi 0 to tak naprawdę grupa krwi, gdzie brakuje pewnej reszty cukrowej na samym końcu. Jeżeli dodamy resztę galaktozy, będziemy mieć inną grupę krwi. Jeżeli to będzie zmodyfikowana reszta glukozy, to będzie to jeszcze inna grupa krwi. Więc wystarczy takie drobne zmiany w tym, jaki jest kod kreskowy, kod cukrowy na powierzchni komórek i już niesie on ze sobą inną informację.
Rośliny, grzyby potrafią się komunikować za pomocą takich informacji. Dla komunikacji wewnątrzkomórkowej takie informacje zakodowane w połączonych ze sobą łańcuszkach cukrowych mają jeszcze istotniejsze znaczenie, ponieważ decydują o tym na przykład właśnie, jakie są losy oznaczonych takimi metkami białek, oznaczonych takimi metkami pęcherzyków i to, że jest albo nie ma jakiejś kluczowej reszty, jest tutaj krytyczne dla tego, jaki los spotka daną cząsteczkę lub dany pęcherzyk. W tym wypadku obecność określonych reszt sprawia, że nawet jeżeli ugotujemy takie glony, to one nie będą chętnie trawione przez takie orzęski i przetrwają dość długo w jego ciele w stanie nienaruszonym, mimo że będą martwe. Czyli to nie jest kluczowy element, że one muszą być żywe. Nie, to jest zakodowane gdzieś najprawdopodobniej w ich ścianie komórkowej właśnie jako sygnał cukrowy, który coś mówi, coś komunikuje, coś zhakował w systemie takiego orzęska, takiego Paramecium bursaria. No ale druga rzecz już wymaga, ta lokalizacja subkomórkowa, żeby one się przeniosły w określone miejsce, to jednak już wymaga udziału żywych glonów, bez tego one się tam nie dostaną, a jak już się dostaną tam, gdzie trzeba, to zaczynają fotosyntezę. Jak zaczynają fotosyntezę, zaczynają karmić tego orzęska, no to już nawiązuje się pomiędzy nimi nić porozumienia, która skutkuje na przykład tym, że zupełnie inaczej się ten orzęsek zaczyna zachowywać. Staje się orzęskiem uzależnionym dosłownie od cukrów produkowanych przez swojego symbionta, do tego stopnia, że możemy wytruć w nim te glony, użyć jakiegoś herbicydu, a on nadal ogłupiały będzie szukał plamek światła i zastanawiał się, dlaczego nie ma produkcji cukrów, mimo że on znalazł sobie takie jasne, fajne miejsce, gdzie jego trzódka powinna mu to jedzenie produkować. I tak to pokrótce wygląda, jeśli chodzi o teorię endosymbiozy. Ale jeszcze można sobie, jeśli chodzi o początki ewolucji fotosyntezy, zadać jeszcze jedno ciekawe pytanie. No właśnie, ale dlaczego na przykład te chlorofile są zielone? To nie jest najbardziej wydajny kolor, jaki mógłby być używany do pochłaniania światła. Paradoks polega na tym, że gdybyśmy mieli barwnik, który byłby kompletnie czarny, to moglibyśmy wykorzystać dosłownie każde promieniowanie z zakresu światła widzialnego, czyli wykorzystywać bardzo wydajnie całą energię. Tylko pytanie, czy to jest naprawdę potrzebne roślinom czy bakteriom? No, okazuje się, że niekoniecznie. To trochę tak jakby dostawać pensję, która akurat starcza na wszystko i jesteśmy z niej zadowoleni i po co chcieć więcej? Jeżeli zwłaszcza by to wymagało dodatkowych nakładów pracy.
Z drugiej strony zastanawiają też się naukowcy, dlaczego akurat ten zielony kolor. Czy coś mogło być takiego, co by tutaj nam podpowiedziało na to? I dlaczego w toku ewolucji ten kolor większość fotosyntetyzujących organizmów, większość sinic, większość roślin właśnie ma. I prawdopodobnie to jest efekt tego, że kiedyś w naszych oceanach pływało bardzo dużo innego rodzaju bakterii, które miały purpurowy kolor, ale wykorzystywały zupełnie inny rodzaj fotosyntezy o bardzo prostej budowie i one wymagały bardzo słonego środowiska, płytkiego, słonego morza. I takie morza znajdujemy dzisiaj i znajdujemy takie organizmy. Natomiast jeśli chodzi o bakterie purpurowe, no to jak sama nazwa wskazuje, ich purpurowa barwa jest odbijana, ale i przepuszczana w głębsze warstwy wody. I to idealnie wpasowuje się w to, w jakie barwy może pochłaniać chlorofil. Może on pochłaniać bardzo dobrze niebieskie światło, może on pochłaniać bardzo dobrze światło czerwone i doskonale uzupełnia się z barwnikami, które mają halobakterie. Czy tak rzeczywiście było? Tego pewnie nigdy się nie dowiemy, ale jesteśmy skazani na to, żeby obserwować świat i próbować tym światem wyjaśnić to, co może się w nim dziać. Biologia zawsze szuka rozwiązań naturalnych, czyli obserwowanych w naturze. Jeżeli widzimy, że są takie, a nie inne barwniki obecne w świecie roślin, że one się wzajemnie uzupełniają, to nas naprowadza na pewne możliwości, pewne wyjaśnienia, które próbujemy zastosować. Jeżeli widzimy, że są fotosystemy, które są tak do siebie podobne, no i są też podobne pod względem genetycznym, to to też nam nasuwa informację, że prawdopodobnie jest między nimi jakieś genetyczne pokrewieństwo, jakieś, że one wyrosły z jednego pnia na jednym drzewie życia. Jeżeli widzimy tak ogromne różnice pomiędzy tym, że pewne organizmy mają w sobie DNA i mogą wnikać w inne organizmy, to też nasuwa nam się naturalne wyjaśnienie odnośnie endosymbiozy, które może nam tutaj poukładać pewne obserwowane w rzeczywistości także nieścisłości albo pewne dziwne rzeczy, które no, z punktu widzenia tego, jak obserwujemy świat, mogłyby być trudne do wytłumaczenia w inny sposób. Te fascynujące eksperymenty, różnego rodzaju obserwacje, odkrywanie nowych organizmów, nietypowych organizmów, nietypowych ich zachowań, nietypowych genów, podobieństw pomiędzy genami i białkami, to jest niesamowita podróż przez rozmaite krajobrazy, która czyni naukę bardzo fascynującą. I choć trzeba się czasem z mozołem przedzierać przez gąszcz takich dziwnych faktów, zmierzyć się z nimi, To jednak na tym polega właśnie bycie naukowcem, uprawianie nauki i odkrywanie. Także odkrywanie tego, co może leżeć za którym pagórkiem, tak? W poszukiwaniu prawdy, do której być może my nigdy nie dojdziemy, liczy się właśnie takie podejście, tworzenie mapy, tworzenie możliwości, przecieranie nowych szlaków, które nam pozwala powiedzieć coś o świecie, pozwala powiedzieć o nim więcej.